Dobra, witam tutaj wszystkich na moim kanale. W następnym filmiku mamy wtorek, 29. No i tutaj jest ładna pogoda, ja się tutaj zabrałem za kosę, to prawda, jest brudzie, no ale zwłaszcza używa, to nie używa się kosiarek ani niczego, to trzeba zrobić przeglądy. Tutaj takie te popatrzeć, co się dzieje. Tu miałem taki problem, że był luz na wale. Mianowicie jak kosiłem, to podczas pracy cała ta głowica się obracała na lewo lub prawo. A to dlatego, że tu jak jest zacisk, to na zacisku był luz. Jak można zobaczyć, tutaj na przykład na wale całe jest obdarte, wszystko starte. Tu był oczywiście olej, bo to wiadomo, uszczelniacze puściły tam w środku. To samo tutaj na wale wszystko obdarte. No i to, bo było to spowodowane tym, że były luzy. No i co, tu mam ten zacisk, som go zdemontował. Wyczyściłem z tego oleju, bo nie powinien być znowu zaolejony. I tu mamy śrubę na imbus. Tu mamy potem taką śrubkę na śrubokręt krzyżowy, na krzyżaka. No i potem tu wchodzi ta dolna część wału, to jest głowica żyłkowa i to się zakręca na taką właśnie nakrętkę śrubę motylkową. No i co, i spróbuję to wziąć, no, zamontować do tej kosy i zobaczymy, czy to się nie będzie ruszało. Dobra, to już sobie wezmę imbusowy i będę montował. Tak. Zastanawiam się, czy pierwsze nie przykręcę tutaj tej śrubki małej. I chyba tak zrobię, bo w tej chwili mam ustawiony otwór idealnie. Więc sobie wezmę, przykręcę tą śrubkę. Tak. Ustawię, żeby było prosto. I będę dokręcał imbusem.
No i dobra, i przekręcone mamy. To się ładnie trzymie, zobaczymy potem po założeniu drugiej części. A zanim założymy, sprawdzimy, czy tutaj w ogóle jest olej. Ponieważ ja tutaj nie miałem oleju. I tu musiałem dolać olej, bo po prostu było sucho. Więc wezmę to może na stolik i sprawdzimy olej. Tutaj w ogóle coś jest. O. Ach. Tak. Powinno się wylewać. Jak się wylewa troszkę, to znaczy, że jest olej. Jak się nie będzie wylewało nic. No i jak to wygląda? Nie ma nic. W związku z powyższym będę musiał uzupełnić olej w przekładni, bo widzicie, przechylamy i nie ma oleju. Dobra, to ja uzupełnię olej i widzimy się, jak to poskładam. Dobra, widać tutaj przekręciłem to olej zalany, zacznie się przelewać i możemy montować. Jeżeli chodzi o klucz, płaska trzynastka i problem rozwiązany. Teraz to sobie założymy tutaj. A tu jeszcze mam jeden problem z tą głowicą. Założyłem żyłkę i w momencie jak się kosi i się nie naciska, to ta żyłka powinna wychodzić. Tutaj nic takiego się nie dzieje. Dopiero po wzięciu śrubokręta i zluzowaniu tutaj tego zatrzasku dopiero można wysunąć żyłkę. Podobnie przy nawijaniu żyłki też się nie da tym pokrętłem obracać, tylko trzeba najpierw zluzować ten zatrzask i potem dopiero nawinąć żyłkę i zakręcić, zatrzasnąć zatrzask. Dobra, no to co, to spróbuję tutaj to włożyć do tego. Poluzować. Tak, nie wejdzie. O.
Czyli mamy mały problem. Ale sobie... Dobra, ubierę kamerkę na czoło. Tak będzie najlepiej i nie będę musiał potem zajmować. Okej. Mała awaria. Jeszcze raz, okej. Dobra, sorry, jestem. No, to tu jest poskręcane. Zero, zero jakichkolwiek luzów na wale. Przedtem to cała ta głowica chodziła lewo, prawo. Teraz jak widać zero luzów. No to co, spróbujemy odpalić. Ja to kosę odpalałem raz dzisiaj. Ale odpalimy ją i zobaczymy, co się będzie działo. A, zimny silnik. O, zgasła. Czyli że się nie nagrzała. W ogóle się nie rusza. Elegancko, twardo siedzi. Dobra, także jak widać kosa zrobiona. Co ja się jeszcze wezmę potem. Tego wam nie będę nagrywał, to muszę auto trochę opłukać. Z tej soli, zobaczcie. Myłem przed świętami samochód na myjni. Pojeździłem tam po deszczu, nie jeździłem i przez to, że posypali drogowcy solą, zobaczcie, to jest sama sól, to wygląda jak kurz. Tak naprawdę to sama sól i to wszystko się wbija w blachę i potem auto zaczyna korodować. Także tak jak mówię, tego wam nie będę już nagrywał. Wezmę gąbkę, po prostu wiadro z wodą i ich opłukam tutaj, żeby już nigdzie nie jeździć. Jeżeli filmik wam się podobał, zapraszam do komentowania, lajkowania. Ja się będę z wami żegnał. Pozdrawiam i hej.